Patrzcie, co znalazłem przy okazji gogowej wersji Diablo jeden. Jest manual cały do Diablo jeden. Obejrzymy sobie, jak on wygląda. On jest giga fajny. On był kiedyś normalnie drukowany do gry. Nie wyszedł co prawda nigdy w polskiej wersji, ale wyszedł w wersji, no nie wiem, angielskiej, angielska oryginalna była. Wyszedł w jeszcze kilku innych wersjach, nawet nie pamiętam jakich, chyba w jakiejś niemieckiej, wyszedł w jakiejś tam jeszcze innej. Nie wiem, ale wyszedł przede wszystkim w wersji angielskiej. To była główna. I patrzcie, jak on kurczę wyglądał. Normalnie była taka książka, taki manual dodawany do gry. On co prawda był chyba czarno-biały, ale w niektórych wersjach był czerwony, no bo te, te manuale zazwyczaj jak kiedyś dawali do gier, to one były zazwyczaj czarno-białe, kolorowe rzadko kiedy się trafiały. Kolorowe to były albo w jakichś tam kolekcjonerskich edycjach, albo nie wiem, jakoś tak losowo. Wiadomo, że to były takie kopie, żeby oszczędzić trochę kasy, żeby nie robić za każdym razem kolorowego, tylko żeby tusz był sam czarny, no nie? I patrzcie, jakie tutaj rzeczy. Initiate. Which way is the right path as I stand upon this chaotic crossroad of hate, no. Vincent Metzen, proszę bardzo. Metzen napisał. Ogólnie to jest tak, to jest w ogóle ciekawe z tym manualem tutaj. Ogólnie ciekawa sprawa z tym jest taka, że tutaj normalnie były rzeczy, które opisywały fabułkę, to znaczy było trochę fabułki w tym miejscu, opisane na przykład postacie, były opisane ich fabułka, ich backstory, było opisane bestiariusz, jak widzicie tutaj itemy, multiplayer, instrukcje oczywiście były, nie instrukcje, jakieś tam inne, Librarius ex Horadrim, to nawet nie wiem, co to jest Librarius ex Horadrim, no ale zobaczymy sobie dzisiaj, co to było w takim manualu Diablo jeden. Kurczę, strasznie lubię takie rzeczy, szkoda, że już takich się nie produkuje do gier, w sensie no teraz już gier w sumie fizycznych wersji nie ma, a jak są fizyczne wersje gier teraz, to zazwyczaj dostajesz pudełko, w którym jest kod i tyle. A kiedyś to były jakieś tam manuale, kiedyś były jakieś poradniki, kiedyś były, nie wiem, czasami nawet jakąś mapę dawali. Różne rzeczy były. Często wrzucali też takie broszury reklamowe, pamiętam, że na przykład, nie wiem, kupowałeś sobie grę Ubisoftu i dostawałeś broszury, że inne gry Ubisoftu możesz kupić albo że jakaś tam będzie wychodziła. Taka reklama pomniejsza. I co my tu mamy na początku? Patrzcie. System Requirements Diablo jeden. Tutaj mamy Requires an I B M P C or one hundred percent compatible computer with Pentium sześćdziesiąt megaherców or better. osiem megabajtów RAMu na single player, a szesnaście na multiplayer. szesnaście megabajtów RAMu trzeba było mieć. <laughs> szesnaście megabajtów RAMu, żeby grać w Diablo jeden. Operating System. Musisz mieć Windows dziewięćdziesiąt pięć albo Windows N T cztery zero. Musisz mieć klawiaturę i w stu procentach kompatybilną z Microsoftem myszkę. Co my tutaj mamy? Hard drive and a double speed or faster C D ROM drive are necessary. Trzeba mieć C D ROM. To powiem tak. Mój komputer już wymagań nie spełnia. Nie wiem jak wasze, bo już nie spełnia. Ja już C D ROMu nie mam, D V D ROMu też nie mam. <laughs> Już nie spełnia, koniec. Super F G A card that supports Direct Draw. You must have DirectX trzy zero. Trzeba mieć DirectX trzy zero. Proszę bardzo. I kartę dźwiękową kompatybilną z Windowsem dziewięćdziesiąt pięć. Zobaczymy, co dalej. Tutaj wiadomo, jakieś ciekawe rzeczy takie były, typu jak gra działa. To, to co my tu mamy? Technical support. O, mogłeś normalnie napisać, czy zadzwonić do Blizzarda, jakbyś miał jakiś problem. Jest U K, Tu pewnie gdzieś była jeszcze Ameryczka. No u nas oczywiście nie było polskiej wersji, nie wyszło, to do nas mogłeś zadzwonić. Starting game i zobaczymy, co tutaj mamy. Tu jest tutorial, jak zacząć grę. Musisz włożyć płytę z Diablo do komputera i się pojawi autoplay. Pamiętacie, jak się kiedyś gry instalowało? Normalnie się pakowało płytę i się odpalało to takie, taki autoplay i wybierałeś na środku, czy chcesz zainstalować grę, czy co tam zrobić, nie wiem, tam jeszcze jakieś poradniki chyba były, opcje można było jakieś tam zmienić, takie tam, bo tutaj nawet jak, mał, jak myszkę się używa, jest napisane. Creating character. To pokazuję, jak się postać robi. I patrzcie, tu wszystko jest opisane. Interfejs jak działa, character information screen, co to jest. Tutaj jakieś runy, patrzcie, Blizzard Entertainment. Dobra, co mamy dalej? Tutaj pokazuję, jak się item używa, jest to coś takiego mega ciekawego. Pasek opisuję, jak działa, quest log jak działa. I patrzcie, wszystko są screeny do wszystkiego. Saving, loading the game. No, to jest coś, co mogłem przeczytać. Jak pierwszy raz grałem w to Diablo wczoraj, to nie wiedziałem, że się zapisuje grę. Ja myślałem, że to normalnie się automatycznie zapisuje jak w dwójce, nie? Tam trzeba w Diablo jeden zapisywać grę i potem wczytywać. Automapa. Proszę bardzo. Wszystko było. Pauzowanie gry. Można pauzować. Ja też nie wiedziałem. P jak klikniesz, to pauzujesz grę. Tutaj levele opisują, jak działają. Tutaj skille. Ty, ja nawet nie wiedziałem, że jest taki skill, jak Item Reaper. Może sobie naprawić rzeczy. Mega dobry spell, to musimy zobaczyć, skąd się go bierze. Bo itemy w Diablo jeden się bardzo szybko psują. Patrzcie, to opisują cały gameplay. Mamy tak. Movement, jak chodzić, walka, jak walczyć, left click on the creature to attack it with the weapon, proszę bardzo. A shift jak klikniesz, trzymasz, to stoisz w miejscu i atakujesz. To też do Diablo dwa przeszło i zresztą chyba do wszystkich hack and slashy w historii. Multiplayer instructions, proszę bardzo. jeden cztery graczy można było grać. To też ciekawostkę wam zdradzę. Ogólnie jak wyszło Diablo jeden, normalnie można było sobie grać przez Battle kropka neta oczywiście, multiplayer, jeden cztery graczy, ale jak wyszedł dodatek Hellfire, który robiło inne studio, to w Hellfire nie można było grać multiplayer, bo po prostu Hellfire robiło inne studio i twórcy oryginalny Diablo jeden tak zbalansowali Diablo jeden, że te klasy i te rzeczy, które się działy w Hellfire, po prostu by nie działały na multiplayer, a oni nie mieli czasu, żeby tego naprawić, bo w tym czasie robili Diablo dwa już, bo to studio, co robiło Hellfire, robiło no w tym samym czasie, co Diablo dwa powstawało Diablo Hellfire. Ale też kolejna ciekawostka, można zagrać Diablo jeden Hellfire przez internet, można grać multiplayer, ale trzeba mieć komputery dwa połączone do jednej sieci. Przez LANa chyba można grać dosłownie. Character summary. Patrzcie, to jak się leveluje wszystko. O, są opisane klasy, zaraz zobaczymy. Resistance. To jest też ciekawe, to są odporności, patrzcie, są tylko trzy odporności. Jest Magic, Fire i Lightning. Reszta została dodana dopiero w Diablo dwa. A nie wiem, czy w Diablo dwa jest Magic Resistance. Chyba nie ma. Tam jest normalnie, możesz być odporny na magię. Jest kilka czarów magicznych, na przykład Magic Arrow Amazonki, ale chyba nie ma tak, że możesz mieć odporność na magię. Nie wydaje mi się, nie pamiętam. I tutaj mamy opisane klasy, patrzcie, takie obrazki są fajne. Czym jest Warrior na przykład? The Warrior of the Lands of Khanduras. Nie wiem, gdzie było Khanduras. I mamy tutaj paladynów, jakichś tam wojowników, najemników, mroczne pogłoski o tym szaleństwie króla Leoryka ich przywiały. Wojownik jest najsilniejszą i najtwardszą z trzech klas, które masz do wyboru. I dobrze, dobry jest w walce z bliska. Czyli oni mogą naprawiać bronię, to może tylko Warrior może naprawiać. Teraz Rogue. My Rogue'iem gramy w Diablo. Patrzcie, jaki Ej, ale w ogóle te postacie inaczej wyglądają kompletnie. No tutaj Warrior w ogóle jest... Ja nie wiedziałem, że Warrior ma długie włosy. Zacznijmy od tego. Znaczy to jest po prostu jakiś taki koncept art, to nie musi być ten Warrior, którym gramy, tylko po prostu jakiś Warrior. No wygląda bardziej jak jakiś barbarzyńca niż wojownik. Tutaj pani Rogue. Zobaczymy Rogue'i. Sisters of the Sightless Eye. O, proszę bardzo, siostry niewidzącego oka. To jest jakaś gildia. Mhm. Gildia na zachodzie. Nie są tak mocni w walce z bliska jak Warrior, ale jest mistrzem łuku. Właśnie ten łuk w tym Diablo jeden to jest taki, kurczę, dziwny trochę. Fajnie mi się gra bardzo tą łuczniczką, tylko że w ogóle nie ma skilli pod łuk. Z łuku to po prostu nawalasz autoataki. I mamy maga jeszcze. Mag to jakiś tam z pustyni chyba to było. Czy to jakieś okolice Lut Gholein, czy coś. No potem ten mag zresztą, bo te postacie tutaj trzy, które widzimy zresztą w Diablo jeden, to one wszystkie są w Diablo dwa też. Rogue jest jako krwawa orlica, Blood Raven. Wojownik to jest, no, Diablo w sumie. Wojownik to jest Diablo. A mag to jest ten taki, on się demonolog chyba nazywał. On jest w tajemnym sanktuarium w Lut Gholein, no to on tam wrócił w swoje okolice. Patrzcie, tutaj itemy są pokazane i opisane. Weapon, Swords, Axes. Normalnie takie są brońki tutaj. Jakieś flaili, w ogóle tutaj siekiery, tutaj miecze i to, to jest tyle rodzajów? Nie, no chyba jest więcej. Może tylko tyle jest rodzajów w grze? Tych itemów? To chyba wszystkie są pokazane. Może jakichś takich giga unikatowych nie ma. No wszystkie, które tutaj są, już widziałem. Nawet armor się dzieli, patrzcie na light, medium i heavy. Spells and magic, tutaj takie rysunki. Ej, to to wygląda, ten rysunek, kurczę, jak z Gothica trochę. To ziomek z Gothica z tego, z obozu na bagnie. Kurczę, fajny, fajny ten art style był kiedyś. Fajne te koncept arty. O co tu chodzi w ogóle? Czemu on ma taką czachę przepołowioną? To jakiś potężny lore magiczny w Diablo jest. Tutaj czary mamy. Dużo obrazków z czarów z tego Diablo jeden, potem do Diablo dwa też przeszedł i to one wyglądają identycznie. To jest Inferno, to jest ściana ognia, to jest ten taki Firebolt, nie, nie kula ognia, tylko ten pierwszy, taki, nie pamiętam jak on się nazywał, Firebolt chyba po prostu. Tu to samo też przechodziło, tutaj są jakieś nowe czary. Właśnie na przykład ten przeszedł, Holy Bolt Paladin ma też dwójce, ale Healing na przykład Toy Resurrect, to ja nie wiem, czy takie są. O, Bestiariusz, patrz jaki potwór, jaki kurczę, jakie gęby ma. Nie, no fajne te obrazki, jeszcze na takiej robione jakby stronie z runami, to możemy o potworach poczytać, patrzcie. Jest nawet po łacińsku napisane Skeletons, Ossium Animatum i to możesz po poczytać sobie, że Skeletal Remains of Warriors who died as soldiers in some dark campaign. No i ożywił ich Diablo po prostu. Zombies. From the corpses of men executed for committing the most depraved and degenerate crimes against the innocent. O, proszę bardzo, widzicie? Czyli zombie w Diablo to są ożywieni ludzie, którzy popełnili jakieś tam przeciwko ludziom takim niewinnym, jakieś tam najstraszniejsze zbrodnie. Czy to jest jakaś konkretny lore? Ja myślałem, że zombie to po prostu człowiek martwy, a to jest konkretny martwy człowiek jakiś. Overlords. To są anioły zdeprawowane, zamienione w demony i wyrwane są im skrzydła. Ci overlordy. A ich jest strasznie dużo. To nie jest jakiś taki gigaboss. To jest po prostu zwykły mobek, którego jest pełno. I to są anioły. No to ciekawe. To w sumie ciekawe. I to jest w ogóle napisane, że to Inarius, a Inarius się potem pojawia chyba w Diablo trzy albo w cztery? Nie wiem, gdzieś tam jest dalej. Co tu jeszcze mamy? Baal, patrzcie, o Baalu już jest wspomniane. Baal, Lord of Destruction. A to jest Diablo jeden. Diablo dwa jeszcze nie było. Jeszcze tam Diablo dwa to Diablo dwa. Baal to wszedł w dodatku Lord of Destruction właśnie. No i to jest o Baalu już napisane. Ty, no mega ciekawe, można sobie poczytać też o tych potworach. Librarius ex Horadrim. Co tu jest? O, patrzcie, jaki obrazek dowolony. Fall of Izual. Tak, Izual upadł. Izuala w Diablo jeden Chyba nie ma, nie pamiętam, nie wiem, zobaczymy, może jeszcze nie doszedłem do tego momentu, ale w Diablo dwa jak najbardziej jest Izual. Się go bije w czwartym akcie. I fajnie wygląda karta tarota jakaś, nie? Fall of Izual. Great Conflict tutaj mamy. To jest opisany konflikt piekła i nieba. To też była książka w grze, która to opisywała. Sin War, to też była właśnie książka, co Sin War opisywała. To jest ta wojna grzechu, że walczą demony z aniołami. Siedem wielkich złych jest. Duriel, Lord of Pain, Andariel, Maiden of Anguish, Belial, Lord of Lies, Azmodan, Lord of Sin, Mephisto, Baal i Diablo. No i tutaj jest opisany ten zakon Horadrimów. To jest zakon Horadrimów. Który jest to jest Kane? To jest Kane pewnie, co? Kurczę, jak Horadrimowie są przedstawieni takie groźne. Mega fajne te karty. Super było taką mieć w sumie. Taką jak tu i taką jak tutaj z tym Fall of Izual. No i tutaj było tak, że ci Horadrimowie dali radę tych trzech złych. I właśnie Mephisto, Bala i Diablo zapieczętować. Reszta to nie wiem, ale tych trzech zostało zapieczętowanych. Diablo tam w kamieniu, Baal to chyba w Tal Raszy, a Mephisto też w kamieniu. Kamień duszy. To był kamień duszy, to był chyba kamień duszy, a Baal był chyba w tym takim ogromnym, w tym, w tym, tym Tal Raszy, on był tam przypięty do czegoś tam, do kamienia świata, tak? Coś takiego. Symbol of the Order Horadrim. Madness of the Black King. No, Leoryk to ogólnie był tak, że on, on i jego tam ludzie byli tam mocno za światłem, powiedzmy, tacy paladyni, nie paladyni, i w pewnym momencie się osiedlili w tym sanktuarium, no i tam podszepty Diablo doprowadziły go do szaleństwa. I wszystkich zaczął jakby do egzekucji doprowadzać wszystkich, bo myślał, że są przeciwko światłu. A tak naprawdę on sam był przeciwko światłu. Taki lore był w Diablo jeden, tego Leoryka mniej więcej. Reign of Diablo. Właśnie, to Diablo rządził. Corruption of Prince Albrecht. No, Prince Albrecht to był syn Leoryka. W Diablo jeden się go spotyka, z tego co wiem. Ale Diablo to wyglądał tak dziwnie trochę. W sensie, no Diablo wyglądał... Dla mnie Diablo to jest Diablo z Diablo dwa. No nie, to jest oryginalny Diablo. Reszta tam Diablo trójka czy coś, nie bardzo. Diablo oryginalne to jest Diablo dwa. O, są Soulstone, patrzcie. To jest kamienie, którym się pieczętuje duszę. No i tyle. Mega fajny manual, nie? Wszystko opisane. Normalnie masz historię Tristram, historię Horadrimów, historię jakichś tam potworów, jakiś wizual, wszystko. A to był po prostu manual, taka instrukcja, którą dodawali do każdej kopii gry i siema. To nie jest nic nadzwyczajnego, to nie jest jakiś tam, nie wiem, kolekcjonerski shit. To po prostu jest, zawsze dodawali. Tak to wyglądało, taka książeczka była. Dajcie znać na YouTubie w komentarzu, jak ktoś ogląda, czy mieliście takie książki, czy pamiętacie jakąś grę, która miała wyjątkowo fajną książkę, taką, taki manual, taką instrukcję, poradnik, jak Diablo.